Witajcie! Zapraszam Was na biorytuał phyt's, zabieg Soman Cell Bioactive z fenomenalnym masażem bambusowym na bazie wyselekcjonowanych wyciągów roślinnych, olejów zimnotłoczonych i olejków eterycznych. To wyjątkowe doznanie dla zmysłów. Zabieg ma udowodnione działanie wyszczuplające i antycellulitowe. Rytuał phyt's Somancell zamknięty jest w szklanych ampułkach, połączonych w set zabiegowy, dedykowany wyłącznie dla jednej klientki. Pojedyncze ampułki to gwarancja absolutnej higieny, kontroli i skuteczności. Phyt's to marka numer 1 we Francji, z tysiącami gabinetów kosmetycznych oraz spa. Te francuskie, profesjonalne, organiczne, w 100% naturalne kosmetyki są produkowane na południu tego kraju w miejscowości Caillac od prawie 50 lat. Biokosmetyki posiadają certyfikaty Cosmebio oraz Qualité France. Przykrywam klientkę. Stopniowo przyzwyczajam ją do dotyku. Rozpylam preparat Naturoderm. Otulam ciało klientki aromaterapeutycznymi olejkami z goździka, lawendy i szałwi. Preparat zawiera wyciągi roślinne z gotu kola, malwy i wilżyny ciernistej. Pierwszy etap to stymulujący eksfoliant tonik, mocny peeling, którego skład oparty jest na drobinach migdałowych, ekstrakcie z bambusa, aloesu, skrzypu polnego, kasztanowca i ruszczyka kolczastego. W powietrzu wyczuwalna jest orzeźwiająca mieszanka cyprysu, cedru i sosny. Stosuję ruchy płytkiego i głębokiego głaskania i rozcierania opuszkami palców, dłońmi, piąstkami i przedramionami. Peeling usuwam ze skóry za pomocą gorącego ręcznika Oshibori. Ampułka pierwsza to booster na bazie kofeiny, ekstraktu z kawy arabiki oraz olejku z różowego pieprzu. Olejek pozyskiwany jest z nasion brazylijskiego, wiecznie zielonego drzewa pieprzowego. Wykazuje on niezwykłą aktywność lipolityczną. Działa bezpośrednio na lipidy, zmniejsza wielkość kropelek tłuszczu i czyni je podatnymi na działanie enzymów rozbijających. Połączenie różowego pieprzu, kofeiny, kawy silnie pobudza mikrokrążenie w skórze. Preparat idealnie się wchłania.
Pora na ampułkę drugą, starter. Intensywny bioolejek do masażu ciała z wysoko stężonym wyciągiem z papryki ostrej i olejkiem cynamonowym, bogatym w taniny i flawonoidy. Starter stymuluje skórę, wzmacnia przepływ krwi i limfy w tkance, energetyzuje i wspomaga eliminację toksyn. Odrobinę startera aplikujemy również na kij bambusowy. Oryginalny kij bambusowy do masażu ma długość około 50 cm. Jest gładki, nieelastyczny i dosyć twardy. Masując kijem bambusowym zachowajmy szczególną ostrożność. W miejscach, gdzie występują żebra i kości, stopniujmy nacisk. Działajmy delikatniej. Tam, gdzie chcemy modelować sylwetkę, na przykład na udach lub brzuchu, możemy pracować troszkę mocniej. Ampułkę trzecią stanowi kompleks Body Active. Za sprawą oleju z kiełków pszenicy, który jest naturalnym nośnikiem witaminy E, silnie odżywia skórę i działa anti-aging. Ten w 100% naturalny biokompleks to aromaterapia w czystej postaci. Zawarte w nim olejki eteryczne są promotorami przenikania. Ciągną w głąb skóry cenne składniki odżywcze, dzięki czemu skóra zostaje wzmocniona i zregenerowana. Preparat zawiera rzadko spotykany olejek eteryczny z niauli, dzikiej pomarańczy, olejek geraniowy i mandarynkowy.
Ampułka czwarta to niezwykły żel Fruit. To mentolowe ultranawilżenie i ukojenie skóry. Preparat aplikujemy od palców stóp poprzez łydki aż po uda. Stosujemy ruchy drenujące. To bardzo silny preparat, dlatego omijam okolicę brzucha. Uzyskuję efekt iglo. Klientka czuje na powierzchni skóry przyjemny chłód. Tymczasem wewnątrz ciała dochodzi do rozgrzania, pobudzenia cyrkulacji i detoksykacji. Finałowa ampułka Chronostymulator odżywia, nawilża i wspomaga 24-godzinne modelowanie sylwetki. Głównymi składnikami preparatu jest ekstrakt z czerwonych alg oraz papaja. Oba te składniki aktywują metabolizm komórkowy. Każdy o innej porze. Papaja stymuluje poranną aktywność komórek, przyczyniając się do wzmożonego spalania tłuszczu, zaś algi zapobiegają akumulacji tłuszczu w adipocytach w nocy. Preparat występuje w formie delikatnego mleczka. Idealnie sprawdzi się w pielęgnacji domowej. Pachnie świeżością i egzotyką. Zabiegi wyszczuplająco-antycellulitowe należy wykonywać zawsze w serii, od 6 do 10 zabiegów, raz lub dwa razy w tygodniu. Aktywny tryb życia, regularny wysiłek fizyczny, odpowiednio zbilansowana dieta to podstawa w odchudzaniu. Jeśli chcemy wspomóc działanie modelujące, warto zastosować profesjonalne zabiegi kosmetyczne oraz odpowiednio zmodyfikować swoją pielęgnację domową. Powinniśmy stosować peeling ciała raz lub dwa razy w tygodniu. Oprócz tego dwa razy dziennie należy smarować ciało mleczkiem o działaniu lipolitycznym. Najważniejszym elementem pielęgnacji wyszczuplającej jest codzienny automasaż. Silnie odżywia skórę i działa anti-aging. Jeśli dodatkowo chcemy wspomóc działanie antycellulitowe, warto wprowadzić do pielęgnacji domowej żel antycellulitowy ze specjalnymi masującymi nakładkami. Jeśli bardziej zależy nam na modelowaniu sylwetki, lepiej sprawdzi się koncentrat wyszczuplający.